Flash integracyjny w sto dwadzieścia sekund dookoła integracji.
Wiele mówi się o wielokulturowości. Teoretycznie wiemy, na czym polega, ale w praktyce możemy mieć problem ze zrozumieniem obcokrajowców. Nie chodzi tu o barierę językową, lecz o zwyczaje, kulturę czy codzienne życie. Najlepszym sposobem na przełamanie tych barier jest tak zwana edukacja międzykulturowa. Taką działalność prowadzi między innymi grupa Omnes Gentes z Centrum Wolontariatu w Lublinie. O ich działalności mówi Agnieszka Huszcz, koordynatorka grupy.
Prowadzimy Centrum Integracji na ulicy Głębokiej. To znaczy, że do naszego centrum zapraszamy dzieci, młodzież, dorosłych, którzy chcieliby uczestniczyć w zajęciach międzykulturowych, międzynarodowych, które prowadzą nasi wolontariusze, czy z Arabii Saudyjskiej, czy z Turcji, czy z Uzbekistanu, czy z Chin, na temat właśnie swojego kraju, swojej kultury, gdzie pokazują i różne przedmioty ze swojego kraju, i tańce, i muzykę. Czasami też przygotowujemy wieczory narodowe i uczymy się wspólnie być i żyć, brać od siebie wzajemnie to, co mamy najpiękniejszego.
Również dla wolontariuszy działających w Omnes Gentes jest to szansa na poznanie nowej kultury i odnalezienie się w nowym miejscu i sytuacjach.
Nasi wolontariusze, którzy pochodzą z innych krajów, dzięki obecności w naszej grupie, dzięki zajęciom prowadzonym u nas tutaj w centrum, dzięki wychodzeniu do szkół i do różnych ośrodków z taką otwartością, łatwiej się klimatyzują w Polsce, ponieważ mają styczność po prostu z Polakami, nie są zamknięci w swoich gronach małych, studenckich, międzynarodowych, ale po prostu mają kontakt z żywymi mieszkańcami Polski, więc jest to dla nich coś więcej niż tylko bycie i zwiedzanie i studiowanie.
Jednym z ważniejszych wydarzeń mających na celu edukację międzykulturową jest tak zwane miasteczko integracyjne, które odbędzie się już w maju w Dąbrowicy pod Lublinem. Do usłyszenia, Joanna Lewińska.
Audycja jest współfinansowana ze środków Europejskiego Funduszu na rzecz Integracji Obywateli Państw Trzecich, budżetu państwa oraz środków własnych Stowarzyszenia Solidarności Globalnej. Wyłączna odpowiedzialność za emitowane treści spoczywa na Stowarzyszeniu Solidarności Globalnej i Komisja Europejska nie ponosi odpowiedzialności za sposób wykorzystania udostępnionych informacji.